Słaba luminescencja 3I Atlas szybko stała się jednym z najdziwniejszych i najbardziej urzekających pokazów nocnego nieba. Astronomowie nie tylko zaobserwowali to ze zdumieniem, że jest rzadkim gościem międzygwiezdnym, obiekt, który podróżował przez lata świetlne przed dotknięciem naszego Układu Słonecznego, ale także z powodu jego niezwykłego zachowania, które zakwestionowało wszelkie porównanie ze znanymi zjawiskami. Jego nagła fragmentacja, moment, w którym rozpadł się w niezliczone kawałki gruzu, przekształciła fascynację w szok. Te fragmenty nie unoszą się już nieszkodliwie dla pustki. Teraz wytrącą bezpośrednio na Ziemię. Wodospad resztek międzygwiezdnych rzuca się z niezrozumiałymi prędkościami. Implikacje tego wydarzenia rezonują w nauce, społeczeństwie i w naszym własnym postrzeganiu miejsca, w którym zajmujemy we wszechświecie. Historia zaczyna się od identyfikacji Atlasu III jako trzeciego obiektu międzygwiezdnego potwierdzonego kiedykolwiek obserwowanego przez ludzkość, po Oumuamua i 2 i Borysow. Jego przybycie spowodowało natychmiastową uwagę. Jak to się stało z jego poprzednikami, każdy dostępny teleskop był zorientowany na niebo, aby kontynuować jego przejście. Od samego początku Atlas 3 i wykazywał niezwykły jasny wzór, który sugerował niestabilną strukturę. Przez tygodnie naukowcy rozmawiali, czy było to zamrożone, metaliczne, czy nawet puste ciało. Jednak wszystkie teorie pozostały w tyle, gdy obiekt nagle stawia. Obserwatorie uchwyciły moment w czasie rzeczywistym, gwałtowna dyspersja fragmentów, które odbijało światło słoneczne jako chmurę żetonów wyrzuconych z kosmicznej eksplozji. Sam zapadnięcie się było już dziwne. Ale to, co sprawiło, że było to naprawdę niezwykłe, było późniejsze wyrównanie jego fragmentów, teraz w trajektorii, która przekracza orbitę Ziemi. Fragmenty te nie poruszają się powoli. Podróżują do dziesiątek kilometrów na sekundę, ładując kolosalną energię kinetyczną. Nawet fragmenty wielkości samochodu lub domu, jeśli uderzą w naszą planetę, mogą uwolnić energię porównywalną z energią detonacji nuklearnej. Jeszcze większe fragmenty, dziesiątki lub setki metrów, mogą zniszczyć całe regiony, a nawet zmienić równowagę planety. W przeciwieństwie do wspólnych meteorów, urodzonych z komet w naszym Układzie Słonecznym, są to pozostałości międzygwiezdne. Jego skład jest nieznany, a jego zachowania nieprzewidywalne. Jego obce pochodzenie dodaje warstwy niepokojącej niepewności do możliwych konsekwencji.
Fizyka jego podróży zwiększa pilność. Pochodząc spoza Układu Słonecznego, fragmenty poruszają się szybciej niż zwykłe asteroidy lub komety. Nasilenie Słońca nasila się jego upadek, zwężając jego trajektorię, zbliżając się. A ponieważ Ziemia bezpośrednio na swojej ścieżce obliczenia prawdopodobieństwa uderzenia stają się coraz bardziej niepokojące. Niektóre fragmenty rozpadną się nieszkodliwie w atmosferze, tworząc jasne styl i deszcze przytłaczającego piękna. Ale inni są zbyt duże, aby całkowicie się rozpadać. Ich wpływ może zarejestrować się na kontynentach, oceanach lub gęsto zaludnionych obszarach. Cienka granica między pokazem a katastrofą zależy od wielkości i gęstości każdego fragmentu. Czynniki, których nadal nie można dokładnie ustalić. Naukowcy są tak poryczeni, jak zmartwione. Po raz pierwszy ludzkość nie stoi w obliczu jednego gościa międzygwiezdnego, ale prawdziwej ich burzy. Każdy fragment jest posłańcem poza Układem Słonecznym, który może zawierać struktury fizyczne i tajemnice chemiczne gwiazd i systemów planetarnych utworzonych miliardów lat temu. Nawet odzyskiwanie najmniejszej cząstki może ujawnić wiedzę zawsze marzyć o chemii obcych światów. Laboratoria na całym świecie przygotowują się do zebrania mikrometeorytów tej zbliżającej się burzy, mając nadzieję na ich zbadanie podczas rozproszenia na powierzchni Ziemi. Nauka jest fascynująca, tak, ale jest owinięta ponurą rzeczywistością. Te fragmenty nie docierają do starannie kontrolowanych kapsułek, ale owinięte ogniem i dudnieniem. Nie można nie docenić ludzkiego wymiaru tego zbliżającego się wydarzenia. Na całej planecie miliony żyją teraz pod niebiosami, które inspirują zarówno zdziwienie, jak i strach. Wiadomości przesyła symulacje fragmentów lśniących podczas przekraczania atmosfery, podczas gdy naukowcy oferują ostrożne oceny ryzyka. Niebo nie jest już tylko przestrzenią kontemplacji. Jest to scenariusz, w którym zbiegają się cud i zagrożenie. I 3I Atlas, ten samotny gość z głębin przestrzeni międzygwiezdnej, stał się bohaterem historii, która jest wciąż napisana. Rządy na całym świecie są sprowadzane, aby przygotować systemy obronne. Jednak szybkość i nieprzewidywalność gruzu międzygwiezdnego sprawiają, że przechwycenie jest praktycznie niemożliwe. W przeciwieństwie do asteroid blisko Ziemi, które podążają za przewidywalnymi orbitami i że, wystarczająco z góry, można przekierować, ta lawina gruzu z innego systemu gwiazd nie oferuje takiego luksusu. Okno akcji jest wąskie, a technologia, choć genialna, stara się nadążyć.
W miarę zbliżania się fragmentów uwaga zbliża się również do implikacji filozoficznych. Od stuleci ludzkość patrzyła na gwiazdy z ciekawością, szukając znaków z innych światów, zastanawiając się, czy jesteśmy sami. Rozpad Atlasu Komet 3 i bezpośredni wpływ ich szczątków doprowadzają do natychmiastowego znaczenia przestrzeni międzygwiezdnej. Nie jest to już odległy sen ani akademicki eksperyment mentalny, jest to bezpośrednia konfrontacja z rzeczywistością, w której żyjemy w kosmicznym środowisku, w którym wydarzenia powstały poza naszym Układem Słonecznym, z głębokimi konsekwencjami. Iluzja oddzielenia od reszty galaktyki złamała się tak całkowicie, jak sam gościa międzygwiezdna. Gruby, które rzuciły się na Ziemię, również ponownie konfigurują naukowe debaty na temat natury obiektów międzygwiezdnych. Czy Atlas był kruchy i lody, podobny do latawca, który rozpadł się naprężeniem termicznym? A może jego zniszczenie wywołane przez procesy wewnętrzne, takie jak lotne gazy uwięzione w obcej konstrukcji? Niektórzy teoretycy stwierdzają nawet możliwość, że ich pochodzenie nie jest naturalne, ze względu na dziwne zachowanie jego jasności przed fragmentowaniem. Chociaż większość testów wskazuje na naturalne pochodzenie, pytania utrzymują się, zwłaszcza teraz, gdy fragmenty mają nadejść i oferować testy fizyczne. Niezależnie od jego natury, jego rozpad zamienił eksplorację międzygwiezdną w pilną i namacalną dziedzinę, nie jest już zwykłym zainteresowaniem akademickim, ale badaniem narzuconym ludzkości na rzeczywistość. Społeczności patrzą na niebo z znalezionymi emocjami. W niektórych regionach czyste niebo pozwala spojrzeć na punkty światła w ruchu, są to fragmenty złamanego gościa. Astronomowie fanów udostępniają obrazy online, przyciągając rozwój tej chmury fragmentów, które zbliżają się. Dla wielu jest to przytłaczający program, przypomnienie wielkości i nieprzewidywalności wszechświata. Dla innych jest to przerażające zagrożenie, które przekształca nocne niebo w niebezpieczeństwo. Sam wpływ psychologiczny sprawia, że to wydarzenie jest jednym z najbardziej niezwykłych w zarejestrowanej historii astronomicznej. Nie tylko z powodu tego, co może się zdarzyć fizycznie, ale także w tym, jak miliardy ludzi czują się zjednoczeni pod cieniem. W społeczności naukowej przygotowania się nasilają. Systemy radarowe śledzą największe fragmenty, podczas gdy satelity monitorują swoje trajektorie. Naukowcy obliczają potencjalne obszary wpływu, chociaż niepewności są ogromne. Możliwość, że kilka fragmentów wpadło na oceany, powoduje obawy dotyczące możliwych tsunami, podczas gdy wpływ gruntów może niszczyć miasta, lasy lub obszary rolni. Jednak nawet podczas gdy symulacje ujawniają katastrofalne scenariusze, uznaje się również, że wiele fragmentów rozpadnie się w atmosferze ziemskiej w nieszkodliwych deszczach meteorytowych.
Ten kontrast między nieszkodliwym pięknem a niszczycielską siłą zawiera paradoks tego wydarzenia. Te same fragmenty, które mogłyby narysować linię ognia na niebie, mogły również otworzyć kratery na powierzchni Ziemi. Oczekiwanie na jego przybycie wywołało nową erę dyskusji na temat obrony planetarnej. Agencje z całego świata, od NASA po prywatne firmy eksploracyjne przestrzeni, teraz stają w obliczu wyobraźni i inżynierii. Czy ludzkość pewnego dnia może przekierować resztki międzygwiezdne, gdy planujesz to zrobić z asteroidami? Czy możemy zaprojektować tarcze lub przechwytywacze zdolne do reagowania w ciągu dni lub tygodni zamiast dziesięcioleci? Chociaż na to wydarzenie jest już za późno, wyzwanie podnoszone przez 3I Atlas może katalizować przyszłe innowacje, zmuszając ludzkość do rozwinięcia obrony przed ogromną niepewnością kosmosu. W tym sensie jego fragmentacja może być nie tylko zagrożeniem, ale także katalizatorem wzrostu. Istnieje również kulturowe echo tej chwili. W całej historii komety i meteory były postrzegane jako wróżby, symbole zmian lub boskie wiadomości. Teraz, we współczesnej epoce nauki i technologii, gościa międzygwiezdnego fragmentowana ożywia te rodowe uczucia. Poeci i artyści wychwytują wizerunek fragmentów obcych płonących na niebie, podczas gdy całe społeczności spotykają się pod gwiazdami we wspólnych czuwaniach. Wydarzenie jest interpretowane na wiele sposobów. Jednak wspólne doświadczenie łączy ludzkość na wspólne zdumienie. Niebo, przed symbolem stałości, staje się scenariuszem, w którym dramat wykracza poza granice i ideologię. Przybliżenie fragmentów atlasu komety 3I ujawnia, jak staje się połączone życie ludzkie. Satelity, systemy nawigacyjne i sieci komunikacyjne są narażone nawet na drobne fragmenty zderzające się na orbicie. Jeden kawałek, rozmiar kamienia, ale poruszający się z prędkością międzygwiezdną, może wyłączyć infrastrukturę krytyczną. Inżynierowie przygotowują się na możliwe przerwy, opracowując plany awaryjne w celu ochrony systemów, od których zależy nasze współczesne społeczeństwo. Dlatego to wydarzenie to nie tylko kratery lub kule ognia, ale także delikatna sieć technologiczna otaczająca naszą planetę. Fragmenty międzygwiezdne testują odporność cywilizacji, która zaczęła rozciągać się na przestrzeń. W miarę trwania odliczania niebiosa stają się coraz bardziej dramatyczne. Pierwszymi sygnałami mogą być słabe meteory, mrugając, a cząsteczki pyłu międzygwiezdnego dotykają atmosfery. Potem przybędą większe uderzenia ognia, które przekroczą noc, oświetlając krajobrazy i zaskakujące tych, którzy ich świadczą. Będą zwiasterami jeszcze większych fragmentów.
Ludzie na całym świecie będą podnosić, rejestrować obrazy, udostępniając filmy i żyjąc w czasie rzeczywistym przybycie materii, która może podróżować przez miliardy lat na próżnię, dopóki nie spotkają Ziemi w płonącym uścisku. Oczekiwanie tego momentu urzeka wyobraźnię, ponieważ niewiele wydarzeń może to zrobić. Chodzi nie tylko o ryzyko lub niebezpieczeństwo, ale perspektywę. Fragmentacja Atlas 3 i przyniosła przesłanie skali. Jesteśmy niewielcy w scenariuszu kosmicznym, podatnym na wydarzenia, które odbywają się daleko poza naszą kontrolą. A jednak jesteśmy w stanie je postrzegać, zrozumieć i, być może w przyszłości, bronić się przed nimi. Fragmenty międzygwiezdne, które są skierowane w kierunku Ziemi, uosabiają zarówno kruchość, jak i odporność. Kruchość przed siłami kosmosu, odporność w ludzkim duchu, aby stawić im czoła ciekawości, nauce i wyobraźni. Nadchodzące dni i tygodnie zostaną zapamiętane jako punkt zwrotny. Niezależnie od tego, czy fragmenty przynoszą dewastację, czy tylko olśniewający niebiański program, zmieniły narrację o związku ludzkości z wszechświatem. Odwiedzający między gwiazdami nie są już prostymi odległymi ciekawostkami, teraz aktywnie uczestniczą w naszej historii, zdolnej do zmiany krajobrazów i przyszłości. Nagły rozpad Atlasu 3 i nie tylko rozproszyło fragmenty w przestrzeni. Rozpowszechniał także niepewność. Kiedy astronomowie byli świadkami tego wydarzenia, ich obliczenia na trajektoriach orbitalnych zmieniły się nagle. To, co wcześniej było unikalnym obiektem poruszającym się po Układzie Słonecznym na przewidywalnej orbicie, stało się rozproszoną i rozszerzającą się chmurą ciał, każda z własną prędkością i obrotem. Zadanie ich śledzenia wymagało globalnej koordynacji obserwatoriów, radarów i teleskopów kosmicznych. Każdy fragment, od kamyków do wielkości monety po ogromne bloki o szerokości setek metrów, stał się nową zagadką do rozwiązania. 3 i Atlas, w swoim zerwaniu, przypomniał nam o naszym małym, ale także o naszej zdolności do zrozumienia kosmosu. Ich fragmenty nie tylko zbliżają się do Ziemi, przekształcają sposób, w jaki widzimy się pod gwiazdami. Akt fragmentacji niebiańskiej z kometą 3I Atlas stał się jednym z najbardziej intensywnych ćwiczeń współpracy astronomicznej, których świadczyła ludzkość. Złożoność tego zjawiska polega na zachowaniu materiału międzygwiezdnego. W przeciwieństwie do obiektów blisko Ziemi, urodzonych na orbitach rodzinnych, fragmenty te podróżują sformowanymi prędkościami nie tylko z powodu grawitacji Słońca, ale także nieinterakcjami grawitacyjnymi zgromadzonymi podczas tysiącletniej podróży.
Niektóre z nich obracają się chaotycznie, odzwierciedlając światło w nieprzewidywalne sposoby, które podważają wszelkie pomiary. Inni okazują się ciemniejsze, pokryte obcymi związkami, które pochłaniają, zamiast odzwierciedlać światło słoneczne, czyniąc je praktycznie niewidocznymi na dnie gwiazdy kosmosu. Poszukiwanie, kategoryzację i przewidywanie trajektorii tych pozostałości stało się ćwiczeniem cierpliwości i rozpoznawania wzorców, a także analizy danych. Nawet w przypadku obliczeniowych modeli awangardowych niepewności są znaczne, niektóre prognozy mają margin błędu setek kilometrów. Luki te uniemożliwiają z pewnością ustalenie, kiedy lub gdzie pojawią się największe fragmenty. Oczekiwanie zapaliło rewolucję w sposób, w jaki ludzkość organizuje swoją obserwację nieba. Astronomowie fanów, wcześniej przeniesieni do roli wtórnej, odgrywają teraz kluczową rolę. Przy tak wielu fragmentach do śledzenia, nawet największe instytucje nie mogą pokryć całego nieba. Krajowe teleskopy, podłączone do globalnych sieci, zasilają serwery współdzielone, tworząc rozproszoną sieć oczu na niebie. Ta demokratyzacja obserwacji ujawnia głęboką prawdę. Wszechświat nie rozróżnia profesjonalistów i fanów. Wszystkie oczy mogą zobaczyć. Wszystkie głosy mogą się przyczynić. Wspólna pilność usuwa bariery, tkając bezprecedensową współpracę promowaną przez ciekawość, instynkt przetrwania ludzkości. Jednocześnie laboratoria na całym świecie są przebiegłe, aby przygotować się na możliwość zebrania świeżych materiałów pozaziemskich. Obiekty specjalizowane w zarządzaniu meteorytami przewidują teraz zupełnie inne próbki niż wcześniej. Rudy międzygwiezdne, nienaruszone przez promieniowanie i środowisko chemiczne Układu Słonecznego, reprezentują nieskazitelny plik chemii obcych. Możliwości są niesamowite. Niektóre fragmenty mogą zawierać egzotyczne izotopy utworzone w gwiezdnych piecach innych niż nasze Słońce. Inni mogli nosić cute struktury molekularne w warunkach, które nigdy nie występują w naszym systemie. Pomysł utrzymania po raz pierwszy w ludzkich rękach porcja elektryzy Virgin Cosmos dla społeczności naukowej. Jednak entuzjazm ten jest łagodzony przez nieuniknioną prawdę. Próbki te nie przybędą delikatnie. Wpłyną na Ziemię z energią zdolnymi do odparowania lub przekształcenia ich struktury. To, co przetrwa, nadejdzie zmienione, złamane, częściowo zniszczone. Naukowcy będą musieli odbudować, z niekompletnymi fragmentami, co to było.
Oprócz kariery naukowej uwolniono szok kulturowy. Zerwanie Atlasu 3 i przeniknęło sztukę, filozofię i religię w sposób, w jaki osiągnęło niewiele wydarzeń astronomicznych. Cyfrowe malarze i artyści zalewają galerie i przestrzenie online z reprezentacjami zbliżającej się burzy, łączącym realizm i abstrakcję w celu uchwycenia napięcia nieba. Muzycy komponują symfonie inspirowane wizerunkiem świateł krajnujących ciemność. Przywódcy religijni interpretują to wydarzenie z własnych perspektyw. Niektórzy postrzegają je jako ostrzeżenie, inne jako znak boskiej wielkości. Filozofowie śledzą podobieństwa między pęknięciem tego kosmicznego podróżnika a kruchą naturą ludzkiej egzystencji. W kawach, klasach i wirtualnych forach fragmenty stają się metaforą nietrwałości, zmiany, nieprzewidywalnych sił, które kształtują życie. Tymczasem osoby odpowiedzialne za sformułowanie polityk napotykają dylematy, które przeciwstawiają się granice rządu. Jak cywilizacja chroni nieznane? Jakie decyzje należy podjąć, gdy ryzyko jest globalne, a pewność rzadka? Atlas 3 i nie jest już tylko latawcem. Jest to lustro niebieskie, które odzwierciedla lęki, nadzieje i umiejętności naszego gatunku. I po jego śladu pozostawia nam nieuniknione pytanie, czy jesteśmy przygotowani na to, co wszechświat wciąż się ujawnia? Przybycie przestrzeni nie szanuje granic. Wpływ może wystąpić na pustyniach, miastach lub oceanach, wpływając na istotne rzeczy, takie jak żywność, komunikacja, transport i energia na całym świecie. Rządy mają trudne zadanie, przygotuj się na coś niepewnego. Niektórzy chcą ewakuować obszary możliwego wpływu, inni obawiają się, że panika powoduje więcej problemów. Decyzje międzynarodowe są komplikowane przez brak jasnych informacji. Generuje to napięcia między globalną współpracą a interesami narodowymi, między przejrzystymi lub oszczędzaniem tajemnic, między działaniem lub paraliżowaniem. Wygląd wojskowy zwiększa trudność. Badano, czy obecne pociski mogą przechwycić fragmenty, ale testy pokazują, że prędkości te są prawie niemożliwe. Ponadto rozbicie dużych fragmentów może zamiast tego stworzyć bardziej niebezpieczne fragmenty. Media odgrywają kluczową rolę. Nagłówki alarmistyczne zwiększają strach, podczas gdy naukowcy próbują spokojnie wyjaśnić sytuację. Symulacje dokumentów i wiadomości, które wzbudzają zarówno zainteresowanie, jak i lęk.
W przeciwieństwie do lokalnych katastrof, takich jak huragany, zagrożenie to jest globalne i wpływa na całą ludzkość w równym stopniu. Po raz pierwszy wszyscy dzielimy odliczanie do kosmicznego wydarzenia. Szkoły korzystają z okazji, aby uczyć astronomii i fizycznego, angażując uczniów z praktycznymi obserwacjami i projektami. Tak więc rozdrobniony latawiec inspiruje nowe ciekawe i świadome nowe pokolenie znaczenia nauki. W gospodarce niepewność powoduje nerwowość. Firmy ubezpieczeniowe, transportowe i technologiczne są przygotowane do możliwych przerw. Nawet jeśli skutki są niewielkie, strach może wpływać na gospodarkę przez długi czas. Ale jest też ludzka strona. Rodziny obserwują razem niebo, dzieci proszą ciekawość, a społeczności spotykają się, aby spojrzeć na gwiazdy, przekształcając strach w solidarność. Pomimo naszych różnic wszyscy dzielimy tę małą planetę pod rozległym wszechświatem. Naukowcy omawiają pochodzenie Atlasu Komet 3I, zanim dotarł do naszego Układu Słonecznego. Niektórzy uważają, że urodził się w regionie młodych gwiazd i został wydalony przez gigantyczne planety, podczas gdy inni uważają, że pochodzi z zniszczonego świata wokół gwiazdy, która zmarła gwałtownie. Jego skład może ujawnić wskazówki dotyczące jego historii, minerałów i atomów, które powstają tylko w odległych miejscach. Każdy fragment może odpowiedzieć na stare pytania dotyczące liczby systemów planetarnych, odmiany chemicznej we wszechświecie i czy życie może podróżować przez galaktykę zamontowaną w tych szczątkach. Fragmentacja Atlasu 3 jest zarówno zagrożeniem, jak i okazją do nauki. Podczas gdy ludzie oczekują, artyści i pisarze tworzą historie, które odzwierciedlają emocje chwili, wyobrażając sobie utopijne, apokaliptyczne lub transformujące przyszłość. Wydarzenie staje się kulturowym symbolem, który łączy strach, zdumienie i refleksję nad naszym miejscem w kosmosie. Dla naukowców jednym z największych wyzwań jest określenie, które fragmenty są niebezpieczne, a które nie, ponieważ nasilenie planet może zmienić swoje trajektorie. Wymaga to bardzo precyzyjnych obliczeń, chociaż wszechświat pozostaje nieprzewidywalny. Ponadto sytuacja promuje postęp technologiczny, balony, drony i małe statki są zaprojektowane do łapania i studiowania fragmentów, zanim dotrą do Ziemi. Chociaż te pomysły nie będą gotowe na to wydarzenie, Komet przyspiesza rozwój nowych technologii. Psychologicznie ludzkość odczuwa niepokój i fascynację. Niebo, przed konstant, jest teraz źródłem niepewności. Ludzie doświadczają strachu, kreatywności i potrzeby dostosowania się do tej nowej rzeczywistości.
3I Atlas jest nie tylko zjawiskiem, które obserwujemy, ale także takie, które zmusza nas do działania. Jest to test nauki, polityki, kultury i każdej osoby. To, co pochodzi z przestrzeni, jest nie tylko niebezpieczeństwem, ale wezwaniem do zajrzenia do środka i w stronę wszechświata z pokorą i odwagą. Komet 3I Atlas uświadomiła ludzkość, że jest częścią żywego i zmieniającego się wszechświata, w którym siły o wiele większe niż polityka lub technologia działają na nas. Chociaż jest to niebezpieczeństwo, możemy również dołączyć i dać nam nową perspektywę. W miarę zbliżania się fragmentów latawca rosną napięcie i emocje. Każde dziwne światło na niebie generuje dyskusje, lęki i nadzieję. Ludzkość czeka na zawsze widziane spotkanie, wiedząc, że te obce szczątki wkrótce pojawią się na Ziemi. Nie wiemy, co przyniosą wiedza, piękno, zniszczenie lub zmiany. Ale sposób, w jaki widzimy wszechświat i nasze miejsce w nim, już się zmienił. To wydarzenie promowało naukowców i myślicieli do lepszego badania ryzyka pochodzącego z głębokiej przestrzeni. Do tej pory martwiliśmy się o pobliskie asteroidy, ale teraz musimy monitorować obiekty pochodzące spoza Układu Słonecznego. Dlatego w przestrzeni zaproponowane są nowe obserwatoria, które odwiedzający mogą wykryć bardzo przewidywane. Chodzi o to, aby stworzyć system alertów, który daje nam dziesięciolecia ostrzeżenia, nie tylko dni lub tygodnie. W ten sposób ludzkość może lepiej przygotować się i zrozumieć, że musimy nie tylko zająć się naszym bliskim środowiskiem, ale także całą galaktyką. Ponadto więcej mówi o tym, jak chronić Ziemię przed kosmicznymi zagrożeniami. Obejmuje to, że nasze miasta, uprawy i energia będzie bardziej odporna na możliwe katastrofy spowodowane oddziaływaniem przestrzennym. Fragmenty Atlas 3 i są również wyjątkową okazją do nauki. Są to elementy innego systemu gwiazd, który może zawierać cenne informacje o chemii przestrzeni i być może cząsteczek związanych z życiem. To może zmienić nasz pomysł na życie w galaktyce. Dlatego agencje kosmiczne planują szybkie misje, aby zbadać te fragmenty przed wejściem do Układu Słonecznego, chociaż technologia nie jest jeszcze gotowa. Wydarzenie sprawia, że zastanawiamy się, jak mała i wrażliwa nasza planeta jest przeciwko nieprzewidywalnym siłom kosmicznym. Niektórzy widzą w tym doświadczeniu, które nas potwierdza, ale także łączy nas z czymś większym, czymś, czego nie możemy kontrolować. W literaturze to doświadczenie zainspirowało nowy styl kosmiczny realizm, opowieści o niepewności, przeznaczeniu i nagłej zmianie, które przynoszą te fragmenty. Podsumowując, pozostałości Atlasu Komet 3 i są lustrem, które odzwierciedla naszą kruchość, ale także naszą zdolność do dostosowywania się i uczenia się.